Luty miesiąc bardzo zmienny, półzimowy, półwiosenny. I czując już tę wiosnę, rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie oraz rozpoczynamy sezon uprawiania warzyw. Sprawdzamy, czy mamy pojemniki i doniczki do wiosennych wysiewów i późniejszego pikowania. Przygotowujemy palety i wielodoniczki do produkcji rozsad. Jeżeli sięgamy po pojemniki plastikowe po produktach spożywczych, na przykład po jogurtach, pamiętajmy, aby zawsze miały otwory w dnie, które będą odprowadzały nadmiar wody i żeby były dokładnie umyte. Z warzyw jako pierwsze wysiewamy na rozsady warzywa mające długi okres wegetacji, takie jak na przykład seler i por, oraz takie, które mają niskie wymagania termiczne i jako pierwsze mogą trafić na grządki. Przykładowo są to sałata lub kalarepa. A jak je wysiewać, opowiem w jutrzejszym odcinku z cyklu Ogród Warzywny. Zapraszamy do oglądania. Już teraz możemy też pomyśleć o wysiewie warzyw psiankowatych, papryki, oberżyny czy pomidorów szklarniowych. Pomidory, które będziemy uprawiać w gruncie, lepiej wysiać w marcu, lecz papryka i oberżyna mają dłuższy okres wegetacji. Te rośliny możemy wysiewać już w lutym. 13 lutego można wybrać się do Poznania na targi ogrodnicze Gardenia. Co roku spotyka się tam branża ogrodnicza i odbywa się kiermasz, na którym można nabyć brakujące nam nasiona, cebulki, byliny, krzewy i drzewa, a także domowe rośliny doniczkowe. A 14 lutego przypadają walentynki, Dzień Zakochanych. Przesyłamy więc moc serduszek, kwiatów i walentynkowych uścisków. Gdy minie już pierwsza połowa lutego, warto sprawdzić, w jakiej kondycji są nasze narzędzia. Jeżeli nie zrobiliśmy tego jesienią, czyścimy je i konserwujemy. Sekatory, szpadle, widły i grabie będą wtedy w idealnym stanie czekać do wiosny. Przegląd warto wykonać już teraz, żeby nie tracić potem cennego czasu, kiedy będziemy mieli spiętrzenie pilnych spraw na działce. Cały czas czuwamy nad stanem trawnika. Gdy wody z roztopów jest bardzo dużo lub gdy aura jest wyjątkowo deszczowa, w darni tworzą się długo utrzymujące się kałuże. Może to doprowadzić do gnicia korzeni i źdźbeł traw. Chcąc temu zapobiec, warto monitorować stan zielonego dywanu i odprowadzić zalegającą wodę. Możemy na przykład nakłuć w tych miejscach darni widłami, żeby ułatwić spływ w głębsze warstwy gleby. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień.